Jeśli trafiłaś na Facebooku na artykuł zatytułowany „Nie uwierzysz, z kim spokrewniona jest Anna Lewandowska, to prawdziwa bohaterka”, albo „Nie uwierzysz, ile Anna Lewandowska zapłaciła za tę kurtkę”, lub też „Placki według Anny Lewandowskiej, nie uwierzysz, jakie mogą być pyszne”, to trafiłaś na clickbait. Co dokładnie znaczy to słowo? Ja jestem Janek, a to jest kanał Pan od Słówek i nie uwierzysz, ale za moment wszystko stanie się jasne. Clickbait ma swoje korzenie w prasie brukowej, zwanej również tabloidami, i mowa tu o takich gazetach jak The Sun czy Daily Mirror, a na naszym polskim podwórku Fakt czy Super Express. Redakcje w tego typu tytułach stawiają na dziennikarstwo sensacyjne, które w odróżnieniu od rzetelnego dziennikarstwa nie bazuje na podejmowaniu istotnych tematów, robieniu researchu czy sprawdzaniu informacji w kilku źródłach, tylko na wzbudzaniu sensacji. Brukowce nie przyciągają odbiorców jakościowymi treściami, lecz żerują na sensacjach, często sztucznie wykreowanych, które za wszelką cenę mają wzbudzić ciekawość u czytelników. A robią to poprzez duży, mocny nagłówek na okładce wraz z wyrazistym zdjęciem, które mają zwrócić uwagę czytelnika przeglądającego witrynę kiosku i skusić go do zakupu gazety, by zaspokoił rozbudzoną w nim ciekawość. Gdy prasa zaczęła przenosić się do internetu, mechanizm ten przeszedł wraz z nią i tak powstał clickbait. Clickbait pochodzi od dwóch angielskich słów, click, co po polsku oznacza kliknięcie, i bait, czyli przynęta. Co wychodzi z rebusu? Przynęta na kliknięcie. I tak dosłownie można by przetłumaczyć ten termin. Bardziej opisowo clickbait to tekst oraz grafika będące zapowiedzią artykułu lub filmu, które mają zwrócić uwagę odbiorcy, wzbudzić w nim nieodpartą chęć poznania treści właściwej i doprowadzić do kliknięcia. Clickbaitem w znaczeniu dosłownym jest to, co widzimy przed kliknięciem, czyli ta zajawka składająca się z grafiki i nagłówka, jednak pojęcia tego używa się często również, by opisać całą treść, czyli docelowy film lub artykuł, który widzimy już po kliknięciu. Jeśli clickbaitem nazywamy cały materiał, to wtedy słowo to ma negatywny wydźwięk i oznacza, że zostaliśmy skuszeni atrakcyjną obietnicą, która jednak okazała się bez pokrycia. Innymi słowy, w treści właściwej, czyli w artykule lub w filmie, nie znaleźliśmy tego, co obiecał nam nagłówek i grafika. Mechanizm clickbaitu wykorzystuje tak zwane curiosity gap. W skrócie, za pomocą grafiki i nagłówka daje tyle informacji człowiekowi, by wzbudzić w nim ciekawość, jednak nie na tyle, by ją zaspokoić, więc odbiorca klika, by wypełnić tę lukę ciekawości. Nawet jeśli przewidujesz, że dany artykuł będzie śmieciowy i nie spełni obietnicy złożonej w zajawce, nadal istnieje cień szansy, że dowiesz się czegoś przydatnego lub ciekawego, co odpala produkcję dopaminy w mózgu i sprawia, że klikasz. Skuteczny clickbait wykorzystuje obietnicę informacji, którą powinnaś poznać, i jeden lub kilka innych elementów, takich jak silne emocje. Dwunastolatka śpiewa operowo i robi to genialnie, poczujesz ciarki na plecach. Ten filmik rozśmieszy cię do łez. Dwa psy jedzą obiad i zachowują się jak ludzie. Zaskoczenie. Dokuczali mu w szkole.
Nie uwierzysz, jak wygląda teraz. Michel nie spodziewał się, że to nagranie zostanie wykorzystane w takim celu. Pozytywny wpływ na twoje życie. Ten jeden prosty trik sprawił, że poczuła się kobieco. Długo nie mogła schudnąć, aż w końcu znalazła idealny sposób na nadwagę. Uniknięcie negatywnego wpływu na twoje życie. Tego nie rób, jeśli nie chcesz trafić za kratki za granicą. Nie chcesz stracić pieniędzy z pięćset plus? Pamiętaj o tych terminach. Seks łamane przez treści erotyczne. Wpadka Wersow. Pokazała za dużo. Julia Wieniawa na trampolinie pokazała za dużo. Zapomniała majtek? Jeśli zastanawiasz się, dlaczego wydawcy portali internetowych czy youtuberzy korzystają z clickbaitów, to po pierwsze dlatego, że to zwyczajnie działa. Gdyby ludzie nie klikali w clickbaitowe nagłówki, nikt by ich nie używał. Po drugie, ponieważ jako społeczeństwo stwierdziliśmy, że nie będziemy płacić za informacje, masowo rezygnując z kupowania prasy, więc wydawcy musieli znaleźć inny model finansowania swojej działalności, a jest nim emisja reklam na stronach internetowych. Więcej wyświetlonych reklam to większy przychód portalu. By wyświetlić reklamę, użytkownik musi wejść na stronę, a w tym pomaga clickbait.
Na medycznym portalu Scroll M D pojawiły się fałszywe reklamy.
There are fraudulent ads on the medical website Scroll M D. Over eight hundred thousand people visit the site a day, most seeking a second opinion, searching for general health conditions, others for specific drugs.
Portal ma osiemset tysięcy odwiedzin dziennie. Ludzie konsultują diagnozy, szukają leków.
The site users are being lured to J P P pharmacy dot com through these unauthorized ads.
Reklamy wabią internautów.
The ads are redirecting site users to what could be a fictitious pharmacy.
Apteka jest fikcyjna. Klasyczny schemat.
Sounds like a clickbaiting scheme.
Jeśli twoi znajomi lub rodzice mogą być podatni na clickbaity, udostępnij ten odcinek u siebie na Facebooku albo wyślij im na Messengerze, żeby byli bardziej świadomi tego, jak działa internet. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.